Dziś o świcie, gdy pierwsze promienie światła dotknęły ziemi i zwiastowały nadejście nowego dnia, coś głębokiego objawiło się w sercu kogoś bardzo ci bliskiego. Nie było to jedynie ulotne wzruszenie, ale chwila konfrontacji z prawdą. Prawdą, która długo była milcząca, ukryta w cieniu strachu i niepewności. Ta osoba, którą kochasz, zapłakała, gdy uświadomiła sobie, że nie może już dłużej dźwigać tego ciężaru w sobie. Łzy były nie tylko bólem, ale także wyzwoleniem, jakby dusza w końcu znalazła odwagę, by zrobić miejsce światłu tam, gdzie wcześniej panowała tylko ciemność. A aniołowie, posłańcy Pana, byli obecni, pocieszając, witając i niosąc zapewnienie, że nawet najtrudniejsze prawdy mogą być narzędziami uzdrowienia i odnowy. Kiedy coś ukrytego wychodzi na jaw, serce jest najpierw przerażone. Czujesz szok, czujesz, jakby grunt usuwał ci się spod stóp, jakby wszystko, co wydawało się solidne, nagle stało się kruche. Ale Duch Święty przypomina nam, że to właśnie w chwilach objawienia Bóg działa z największą intensywnością. Prawda boli, kiedy przychodzi, ale nigdy nie przychodzi, by zniszczyć. Przychodzi, by oczyścić, otworzyć ścieżki wzrostu, uleczyć stare rany, których nie można już ignorować. Krzyk ukochanej osoby nie był daremny. Był wołaniem duszy proszącej o pomoc, a niebiosa natychmiast odpowiedziały na tę pomoc. Aniołowie Pana otoczyli to życie współczuciem i miłością, zbierając każdą łzę jak cenne nasiono. Słowo Boże mówi, że żadna łza nie pozostaje niezauważona przed Bogiem i że On przemienia płacz w taniec, żałobę w radość. Dlatego nie dajcie się ogarnąć strachowi, słysząc lub dostrzegając prawdę, która została objawiona. Nawet jeśli na początku wydaje się to zbyt surowe, pamiętajcie, że Pan specjalizuje się w przekształcaniu niemożliwego w drogę odnowy. To, co dziś jest bólem, jutro może stać się świadectwem. To, co teraz ciąży na sercu, jutro będzie powodem do wdzięczności, ponieważ każde dzieło zrodzone ze szczerości opiera się na solidnej skale, jaką jest Chrystus. W tej chwili być może twoje serce również się wzruszyło. Być może przypominasz sobie sytuacje, w których musiałeś zmierzyć się z ukrytymi prawdami, własnymi lub cudzymi. Każdy z nas w pewnym momencie nosi w sobie sekrety, maski i milczenie, które zdają się nas chronić, ale w rzeczywistości nas więzią. Kiedy te mury runą, boimy się odrzucenia lub utraty tego, co kochamy najbardziej. Jednak właśnie tutaj działa Bóg. W chwili, gdy maski runą, gdy jesteśmy wezwani do autentycznego życia, bez ukrywania się, bez cieni, oświetleni jedynie światłem boskiej łaski. Ważne jest, aby zrozumieć, że dzisiejszy poranny płacz nie oznacza końca, ale początek. Jest jak wyschnięta ziemia, która po tak długim czasie otrzymuje deszcz i otwiera się, by wykiełkować nowe nasiona. Osoba, którą kochasz, została dotknięta ręką Pana, by zrobić krok ku wyzwoleniu.
To nie przypadek, to nie słabość, to nie porażka, to powołanie, to ruch uzdrawiający, to dowód, że niebiosa nie zrezygnowały z nich ani z ciebie. Aniołowie szepczą w tej chwili do twojego serca: trwaj mocno, nie pozwól, by strach wziął górę nad wiarą. To, co się objawia, jest częścią większego procesu. Nie chodzi o zniszczenie, ale o odbudowę. Kiedy serce otwiera się na prawdę, nawet jeśli boli, otwiera się również na przyjęcie głębszej, bardziej szczerej miłości, bardziej zakorzenionej w wierności Boga. Jeśli czujesz się zdezorientowany lub wstrząśnięty, zwróć się do Słowa Bożego i módl się szczerze. Pamiętaj, że Pan Jezus płakał wiele razy, między innymi w obliczu bólu Łazarza i jego rodziny, pokazując, że łzy są częścią ludzkiego procesu, ale zawsze po nich następuje nowe życie. Płacz bliskiej ci osoby nie był jedynie oznaką słabości. Był aktem duchowym, uznaniem, że zmiana jest potrzebna, że nie można już żyć w cieniu. I właśnie w tej przestrzeni pomiędzy płaczem a nadzieją działają aniołowie. Wzmacniają, chronią, prowadzą i pokazują, że prawda objawiona z miłością toruje drogę cudom. Dziś o świcie nie były tylko łzy, było wyzwolenie. Ukryta prawda przestała być więzieniem i stała się kluczem do uzdrowienia. Teraz jesteś zaproszony, by przyjąć tę chwilę nie z osądem, ale ze współczuciem. Ludzkie serce jest wadliwe. Wszyscy popełniamy błędy, wszyscy upadamy, ale wszyscy mamy też szansę zacząć od nowa. Skoro Pan nas nie porzucił, kimże jesteśmy, by porzucać tych, których kochamy? Prawda, która wyszła na jaw, może boleć, ale niesie ze sobą również możliwość dojrzalszej, prawdziwszej miłości, bliższej Bożemu celowi. Nie pozwól, by ciemność pozbawiła cię nadziei. Wróg będzie próbował wykorzystać objawienie, by siać niezgodę, strach i urazę, ale Pan już zadekretował zwycięstwo. Musisz czuwać, modlić się i oddać się w Jego ręce. Ręce Boga, wierząc, że On może przemienić nawet najboleśniejsze sytuacje w świadectwa zwycięstwa. Łzy, których byłeś świadkiem lub o których się dowiedziałeś, nie są końcem historii, są jedynie początkiem nowego rozdziału napisanego rękami Stwórcy. Łzy, które pojawiły się dziś o świcie, nie były oznaką porażki, lecz poddania się. Kiedy ktoś płacze po odkryciu ukrytej prawdy, jego serce wypełnia mieszanka uczuć, rozczarowania, kruchości, strachu, ale także ulgi, ponieważ nie da się już dłużej prowadzić życia opartego na ukrywaniu tego, co powinno zostać ujawnione.
I w tym momencie niebiosa poruszają się, by przemienić ból w naukę, a łzy w ziarna wiary. Pan pokazuje nam poprzez Pismo Święte, że nie ma nic ukrytego, co nie zostanie ujawnione, żadnej tajemnicy, która nie zostanie poznana. To może nas przerażać, ale jest to również dowód boskiej opieki. Bóg nie pozwala nam żyć w nieskończoność pod ciężarem, który uniemożliwia nam pokój. Kiedy ujawnia prawdę, to dlatego, że pragnie wyzwolić, uzdrowić i przywrócić. Łzy ukochanej osoby były świadectwem, że nadszedł czas, by zrobić krok ku wolności. Możesz pytać siebie, dlaczego teraz? Dlaczego to objawienie w tym właśnie momencie mojego życia? To naturalne, że czujesz ciężar zaskoczenia, ale wiedz, że nic nie dzieje się poza Bożym czasem. Jeśli ta prawda ukazała się dziś o świcie, to dlatego, że Pan zrozumiał, że jesteś gotowy, by ją udźwignąć. Nie daje ci krzyża większego niż ten, który możemy unieść, i nigdy nie pozwoliłby, by to objawienie nadeszło bez większego celu. Aniołowie są u twego boku, wzmacniając twój umysł i serce. Szepczą słowa odwagi i pokoju, przypominając ci, że objawienie nie powinno być postrzegane jako wyrok potępienia, ale jako zaproszenie do przemiany. Tam, gdzie jest prawda, jest możliwość odbudowy. Tam, gdzie jest przejrzystość, jest szansa na głębszą i bardziej zakorzenioną miłość. Często wróg próbuje nas oszukać, udając, że prawda niszczy, ale rzeczywistość jest inna. To, co niszczy, to przedłużające się kłamstwa, ciężkie milczenie i duszące sekrety. Prawda nawet trudna jest jak światło, które wdziera się do ciemnego pokoju. Na początku jest niewygodnie, ale szybko uświadamiamy sobie, jak nie do zniesienia było życie w cieniu. Dzisiejszy płacz był dyskomfortem, jaki odczuwaliśmy, gdy światło wdzierało się do środka, rozpraszając ciemność i otwierając drogę nowej erze. Bóg wychowuje cię, abyś był wsparciem w tej sytuacji. Nie zostałeś wybrany przypadkiem, by być u boku tej osoby. Twoja wiara, twoja wrażliwość i twoja zdolność do przyjmowania będą miały znaczenie. Aniołowie potwierdzają, że nie powinieneś skupiać się wyłącznie na bólu objawienia, ale dostrzec horyzont, który się przed tobą otwiera. Nawet jeśli twoje serce jest wstrząśnięte, pamiętaj, że prawdziwa miłość trwa, wierzy, ma nadzieję i nigdy się nie poddaje. Jednak kochanie nie oznacza ignorowania bólu. Ważne jest, abyś również płakał, modlił się i pozwalał sobie czuć. Sam Pan Jezus w swoim człowieczeństwie płakał nad bólem innych i własnymi zmaganiami. Płacz jest częścią uzdrowienia, ale nie jest trwałym mieszkaniem. Trwa przez noc, ale radość przychodzi wraz ze świtem.
A ten świt już przyniósł znaki, że dzieje się coś większego. Zajrzyj teraz w głąb siebie i uświadom sobie, to objawienie może być również osobistym zaproszeniem do jeszcze większego zbliżenia się do Boga. Być może w trakcie tego procesu na nowo odkryjesz moc modlitwy, wagę wiary i piękno zaufania Panu. To, co dziś wydaje się chaosem, może w rzeczywistości ustąpić miejsca cudowi większemu niż sobie wyobrażałeś. Aniołowie mówią do twojego serca: nie spiesz się z osądzaniem, nie spiesz się z potępianiem. Pozostań w milczeniu przed Bogiem, pozwól Mu przemówić przed twoimi słowami. Pozwól Duchowi Świętemu kierować twoimi reakcjami, aby nie były owocem gniewu, lecz miłości. Kiedy reagujemy spokojnie, nawet pośród bólu, otwieramy przestrzeń Bożej łasce, by budować mosty tam, gdzie wcześniej były tylko mury. A jeśli w dowolnym momencie poczujesz, że nie masz sił, zegnij kolana i pamiętaj, że modlitwa jest kluczem, który otwiera drzwi niemożliwego. Nic, co postawione jest przed Panem, nie przepada. Wszystko się zmienia. Nawet jeśli nie dostrzegasz tego od razu, On już działa za kulisami, wyznaczając ścieżki, dotykając serc i przygotowując zwycięstwa. A teraz pozwól, że przemówię bezpośrednio do Ciebie, który podążasz za mną w tej chwili. Wiem, że te słowa poruszyły Twoje serce w szczególny sposób, ponieważ być może Ty również przechodzisz przez podobny proces. Być może znasz ból konfrontacji z nieoczekiwaną prawdą lub obserwowania, jak ktoś, kogo kochasz, roni ciężkie łzy. I właśnie dlatego zaszedłeś tak daleko. Nie przez przypadek, ale przez Bożą opatrzność. Jeśli ta wiadomość do Ciebie przemówiła, chcę Cię poprosić o coś bardzo prostego i bardzo wyjątkowego. Zasubskrybuj ten kanał, ale nie tak, jakbyś po prostu klikał przycisk. Zapisz się tak, jakbyś dopiero zaczynał. Dla rodziny wiary, nadziei i modlitwy. Tutaj każde przesłanie jest przygotowane z miłością, aby poruszyć Twoje serce, wzmocnić Twoją wiarę i przypomnieć Ci, że anioły są zawsze wokół Ciebie. A co więcej, podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Nie jako samotną tyradą, ale jako świadectwo, które może pomóc innym. Często to, czym się dzielisz, staje się siłą dla kogoś, kto podąża tą samą drogą, ale jeszcze nie znalazł odwagi, by się wypowiedzieć. Pisz, bierz udział, wchodź w interakcję. Ta przestrzeń należy do nas wszystkich. To łańcuch wiary, który rośnie każdego dnia. Subskrybując i komentując, nie tylko pomagasz rozwijać się temu kanałowi, ale także pomnażasz przesłanie z nieba, aby dotrzeć do większej liczby istnień. Stajesz się aktywną częścią dzieła, które Bóg tu czyni. Bądź więc Jego częścią. Zasubskrybuj teraz i zostaw swoje słowo w komentarzach. Niech Twój głos będzie echem nadziei dla kogoś w potrzebie. Płacz, który pojawił się o świcie, był nie tylko ludzką reakcją na ból, ale także aktem duchowym. Kiedy łzy płyną, niebo się porusza. W Piśmie Świętym są fragmenty, które przypominają nam, że Bóg trzyma każdą łzę w bukłaku, jakby była czymś świętym, ponieważ zna ciężar każdej emocji i każdej objawionej prawdy. Osoba, którą kochasz, nie płakała sama, nawet jeśli czuła się samotna. Aniołowie pańscy byli tam, niosąc pocieszenie, zbierając łzy i przemieniając tę chwilę w ołtarz. Ukryta prawda, która w końcu wyszła na jaw, mogła wstrząsnąć sercem, ale właśnie dzięki temu objawieniu rozpoczyna się nowy etap. Pan w swojej nieskończonej mądrości nigdy nie pozwala, by światło wtargnęło przedwcześnie. Wszystko, co zostało teraz objawione, ma określony cel. Może być to trudne do zrozumienia na pierwszy rzut oka, ale każdy element tej sytuacji jest składany w całość pod boską opieką. Możesz nawet czuć, że straciłeś kontrolę, ale kontrola nigdy nie była w twoich rękach. Zawsze była w rękach Boga. Kiedy ludzkie serce staje w obliczu prawdy, istnieją dwie możliwe ścieżki. Zatwardzić się lub otworzyć się na proces uzdrowienia. Płacz był sygnałem otwarcia, uznaniem, że nie można już iść naprzód w ten sam sposób. A kiedy to poddanie się następuje, niebiosa świętują, ponieważ oznacza to, że ziarno zostało zasiane w żyznej glebie pokuty i odnowy. Duch Święty działa właśnie w tym momencie, w uznaniu ludzkiej słabości. To właśnie wtedy, gdy przyznajemy się do naszych ograniczeń, boska łaska objawia się z mocą. To właśnie w tym scenariuszu jesteś powołany, by być narzędziem światła. Bóg nie umieścił cię w tej historii przypadkowo. Wiedział, że twoja wiara, twoja cierpliwość i twoja zdolność do kochania będą potrzebne w tym momencie. Być może czujesz się kruchy, być może zastanawiasz się, dlaczego musisz dźwigać ten ciężar, ale aniołowie przypominają ci, zostałeś wybrany, ponieważ masz więcej siły niż sobie wyobrażasz. Ten sam Bóg, który powierzył ci tę misję, da ci również środki, abyś ją wypełnił. Ale pamiętaj, bycie narzędziem Boga nie oznacza ignorowania własnego bólu. Masz również prawo czuć, modlić się, wycofywać i szukać uzdrowienia dla swojego serca. Pan nie wymaga od ciebie, abyś był niezdobytą twierdzą. Prosi cię jedynie, abyś ufał i pozostał niezłomny, nawet gdy łzy napływają ci do oczu. Bo tak jak osoba, którą kochasz, została przyjęta, tak i ciebie obejmuje anielska obecność. Wyobraź sobie w tej chwili scenę przed tobą. Anioł po twojej prawej stronie, drugi po lewej, obaj z rozpostartymi skrzydłami nad tobą, chroniąc, strzegąc i wzmacniając cię. Nie tylko obserwują, ale aktywnie działają, aby nic nie zniszczyło celu, jaki Bóg ustanowił dla twojego życia. To objawienie, jakkolwiek trudne, nie ma mocy, by przeszkodzić w realizacji boskich planów. Wręcz przeciwnie, jest częścią budowy trwalszej, prawdziwszej ścieżki, bliższej sercu Boga. A jeśli nachodzą cię wątpliwości, wróć do słowa. Przypomnij sobie Józefa, który został sprzedany przez swoich braci I musiał stawić czoła bólowi i niesprawiedliwości, zanim został wywyższony w Egipcie. To, co wydawało się złe, Bóg przemienił w dobro. Tak będzie z tobą. To, co dziś wydaje się raną, jutro może być postrzegane jako błogosławieństwo. Sekret tkwi w tym, by pozostać wiernym, nawet gdy okoliczności krzyczą inaczej. Nie pozwól, by strach dyktował ci kolejne kroki. Strach jest jedną z najsilniejszych broni wroga, ponieważ paraliżuje, zaciemnia wizję i odbiera nadzieję. Ale Pan dał ci nie ducha strachu, lecz mocy, miłości i równowagi. Nawet jeśli teraz nie rozumiesz wszystkich szczegółów, zaufaj, że On ma wszystko pod kontrolą i że nic nie pójdzie na marne. Aniołowie wzmacniają tę chwilę. Uspokój swoje serce, bo to, co zaczęło się we łzach, zakończy się zwycięstwem. To, co teraz jest zamętem, stanie się jasnością. To, co teraz jest bólem, przemieni się w świadectwo. Ta obietnica jest prawdziwa i musisz ją zachować w umyśle jak tarczę przed strzałami wątpliwości. Pozwól sobie być kanałem przebaczenia. Przebaczenie nie oznacza zapomnienia, ale decyzję, by nie pozwolić, by rana determinowała przyszłość. Kiedy przebaczasz, otwierasz przestrzeń dla Boga, by wszystko odnowił. Przebaczenie jest mostem, który prowadzi do nowego początku i tylko ci, którzy poddają się Bożej miłości, mogą go przekroczyć. Może to być powolny proces, może wymagać czasu i modlitwy, ale każdemu krokowi przebaczenia będą towarzyszyć anioły kroczące u Twego boku. A jeśli w którymś momencie poczujesz, że nie dasz rady iść dalej, pamiętaj, nie jesteś sam. Wokół tego przesłania tworzy się wspólnota wiary, ludzie, którzy również mierzą się z trudnościami, bólem i objawieniami. Dlatego ta przestrzeń jest tak ważna, ponieważ tutaj dzielimy się słowem, modlitwą i obecnością Boga. Tutaj stajemy się duchową rodziną, wspierając się nawzajem w modlitwie. W tej właśnie chwili, gdy słuchasz tych słów, niebiosa się poruszają. Niewidzialne łańcuchy pękają, kajdany spadają, serca są uzdrawiane. Objawienie prawdy nie przyszło po to, by zniszczyć, lecz wyzwolić. Dzisiejszy płacz jest znakiem, że zaczyna się pisać nowa historia. A wy, którzy podążacie za tym przesłaniem, musicie zachować to w sercu. Boża miłość jest większa niż jakikolwiek błąd, większa niż jakikolwiek cień, większa niż jakakolwiek ukryta prawda. Gdzie grzech się rozmnożył, łaska rozlała się jeszcze bardziej. Gdzie panowała ciemność, światło świeciło jeszcze jaśniej. Wierzcie, że najlepsze dopiero nadejdzie, ponieważ Pan nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. Są chwile, gdy ludzkie serce zdaje się nie być w stanie udźwignąć ciężaru pewnych objawień, kiedy ukryta prawda zostaje ujawniona, czy to poprzez słowa, czyny, czy nawet milczenie, coś w nas pęka. I być może niedawno zauważyliście to u osoby, którą kochacie, u świtu nowego dnia.
Płakali nie dlatego, że byli słabi, ale dlatego, że ich dusza w końcu nie mogła już sama udźwignąć tego, co tak długo było ukrywane. Płacz w tym sensie to nie tylko ból, to wyzwolenie. To zapowiedź, że coś trzeba przedstawić Bogu, aby mógł nas uzdrowić, przemienić i odbudować. Biblia przypomina nam, że na wszystko jest czas. Czas sadzenia i czas zbiorów, czas przytulania i czas odpuszczania, czas uśmiechu i czas płaczu. Kiedy przychodzi płacz, zwłaszcza płacz o świcie, niesie ze sobą oczyszczenie, które rozumie tylko Pan. Być może towarzyszysz komuś, kto w tym momencie czuje, że jego życie straciło sens, że to, co uważał za trwałe, rozpłynęło się na jego oczach. Ale chcę ci powiedzieć, płacz nocy może trwać, ale radość przychodzi rankiem, a kiedy Bóg interweniuje, żadna łza nie jest stracona. Pomyśl ze mną. Ile razy ukrywamy sekrety, wierząc, że łatwiej będzie je znieść samemu, niż podzielić się nimi z kimś. Ile razy ukrywamy ból, grzechy, lęki i niepewności. Jednak gdy prawda wychodzi na jaw, nawet jeśli boli, właśnie tam zaczyna się prawdziwe wyzwolenie. Osoba, którą kochasz, mogła płakać z powodu strachu, wstydu lub żalu, ale wiedz, że ten płacz otwiera drzwi do nowego początku, a nowy początek złożony w ręce Boga nigdy nie jest mały. Zawsze towarzyszy mu łaska, miłosierdzie i odnowa. Pamiętaj, że Jezus w ogrodzie Getsemani również płakał. Pocił się krwawymi kroplami, bo wiedział, z jakim bólem przyjdzie mu się zmierzyć. A jednak poddał się boskiemu zamiarowi, mówiąc: Ojcze, nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. To pokazuje nam, że płacz w obliczu prawdy nie jest oznaką słabości, ale człowieczeństwa. To znak, że potrzebujemy pomocy, że nie możemy iść naprzód bez boskiego wsparcia. Skoro nawet Syn Boży płakał i został pocieszony, o ileż bardziej my, ułomni i ograniczeni, mamy prawo i potrzebę wylania się przed Panem. Możesz zadać sobie pytanie, co powinienem teraz zrobić, znając tę ukrytą prawdę? Jak poradzić sobie z tym objawieniem, które sprawiło, że ktoś, kogo kocham, tak bardzo płakał? Odpowiedzią nie jest oskarżanie, osądzanie ani pogłębianie bólu, ale przyjęcie, wysłuchanie i przedstawienie wszystkiego Bogu. Pan specjalizuje się w naprawianiu tego, co wydaje się złamane. Przemienia ból w przebaczenie, winę w nadzieję, a łzy w świadectwo zwycięstwa. Nic nie jest ostateczne dla tego, który ma moc tworzenia nowego. I właśnie w to zapraszam Cię, byś uwierzył, że dzisiaj, nawet gdy nasze serca są ciężkie, Pan już działa. Nawet gdy nie rozumiemy drogi, On jest obecny. Zbiera każdą łzę, strzeże każdego westchnienia, słyszy każdą cichą modlitwę. Kiedy prawda wychodzi na jaw, On nas nie lęka ani nie odrzuca.
Wręcz przeciwnie, przyciąga nas jeszcze bliżej do swojej miłości, ponieważ tylko światło może rozproszyć ciemność, która nas więzi. Tam, gdzie było kłamstwo, On przynosi jasność. Tam, gdzie był ból, On wylewa balsam. Tam, gdzie był rozłam, On buduje mosty pojednania. A zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie, jak Bóg obejmuje osobę, którą kochasz. Wyobraź sobie pokój zstępujący z nieba, dotykający jej serca, osuszający łzy, przynoszący ukojenie. Wyobraź sobie, że ty również zostajesz wzmocniony, by być narzędziem wsparcia, nie po to, by dźwigać ciężar samotnie, ale by iść u jej boku. Wiara nie powstrzymuje nas od odczuwania bólu, ale daje nam pewność, że ból nie będzie ostatnim rozdziałem naszej historii. To, co dziś wydaje się końcem, może być w rękach Boga jedynie błogosławionym, nowym początkiem. A jeśli ta ukryta prawda pozostawiła głębokie rany, pamiętaj, tylko łaska Chrystusa może całkowicie uleczyć. Lekarze potrafią leczyć, przyjaciele wspierać, ale tylko Boża miłość odbudowuje od wewnątrz. On nie widzi tylko pozorów, ale zna intencje serca i dlatego oferuje przebaczenie, szansę i odnowę. Niezależnie od tego, jak surowa może być objawiona rzeczywistość, nie definiuje ona tego, kim jesteś, ani kim stanie się osoba, którą kochasz. Bóg ma większe plany i może przemienić łzy w nasiona nowych owoców. W ciągu życia wszyscy doświadczamy odkryć, które nas naznaczają. Niektóre napełniają nas radością, inne wstrząsają, ale w każdym z nich kryje się obietnica, która pozostaje niezmienna. Ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Pan nie opuszcza tych, którzy się smucą, nie odrzuca tych, którzy błądzą, nie potępia tych, którzy decydują się poddać Jego łasce. Wyciąga rękę i podnosi nas, bo Jego dobroć jest nieskończona. To właśnie na tej pewności powinniśmy się oprzeć, że nigdy nie będziemy sami, nawet jeśli świat wokół nas się wali. Może jutro przyniesie jeszcze wyzwania, może rany będą się goić z czasem, ale ważne jest, że już jest nadzieja. Osoba, którą kochasz, płakała dziś, ale jutro będzie mogła się uśmiechnąć, bo Bóg przemienia ból w świadectwo, a ciszę w pieśń zwycięstwa. Płacz nie będzie trwał wiecznie, a prawda oddana w ręce Pana przestaje być powodem potępienia, a staje się drogą do wyzwolenia. Dlatego chcę zakończyć tę chwilę szczególnym zaproszeniem. Jeśli ta wiadomość przemówiła do Twojego serca, jeśli rozjaśniła Twoje wątpliwości lub przyniosła spokój Twojej duszy, proszę, zasubskrybuj ten kanał. Ale nie tylko jako gest. Zasubskrybuj, aby iść ze mną i codziennie otrzymywać słowa, które mogą wzmocnić Twoją wiarę, pocieszyć Cię w życiu i odnowić Twoje siły. Bardziej niż liczbami, pragnę stworzyć tu duchową rodzinę, w której każdy może dzielić się swoim bólem, zwycięstwami i świadectwami.
Zostaw komentarz, opowiadając swoją historię, zmagania, a nawet ukrytą prawdę, z którą ty lub ktoś, kogo kochasz, musiał się zmierzyć. Nie ma tu osądu, tylko akceptacja i modlitwa. Twoje słowa mogą zainspirować innych, którzy przechodzą przez ten sam proces. Przynieś również propozycje tematów, które chciałbyś poruszyć, ponieważ ta przestrzeń nie jest tylko moja, jest nasza, wspólnota, w której wiara nas jednoczy, a miłość umacnia. I niech pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, spłynie na ciebie i osobę, którą kochasz. Niech każda wylana łza przemieni się w nadzieję, a każda objawiona prawda będzie początkiem bardziej wolnego, autentycznego i błogosławionego życia.